Chcę wam pokazać e, przede wszystkim, żebyście mieli takie wyczucie, co to jest model aktorów i e, jaka jest jego implementacja w takiej bibliotece, która nazywa się Akka kropka net. Um, ja to chciał, chciałbym bardzo wam pokazać na takim przykładzie, że pokażę wam kodzik taki typowy, e, pseudoobiektowy, jaki zazwyczaj pewnie widzimy w projektach, e, a potem ten sam problem rozwiązany za pomocą mod- modelu aktorów. Więc może, może jakieś zobaczycie, czym, z czym to się je, jak do takiego problemu można podejść inaczej trochę. No ale będę potrzebować do tego dwie rzeczy. Po pierwsze będę wam potrzebować wprowadzić ten, co to jest w ogóle model aktorów, tak? Jeżeli w ogóle kto słyszał o modelu aktorów, rękę do góry? Kilka osób. Byliście u Krzycha na tym, na, na, na dyskusji, bo tam pewnie się pojawił model aktorów, tak? O modelach myślenia o współbieżności. Ale będę też musiał was tak krótko wprowadzić w ten problem, który chcę wam rozwiązać na dwa różne sposoby. Dobra? Więc zacznijmy od tego problemu w takim razie. To jest taki rzecz inspirowana czymś, co pisaliśmy dla jednego z klientów. F P Lab będą wiedzieć, o co chodzi, jak tylko to zobaczą. I tak krótko tylko wam opowiem, co ten system, który ja tak trochę uprościłem, robi. Okay? Czyli wyobraźcie sobie, że mamy taki system, który przede wszystkim on odbiera maile. On odbiera wiadomości, tak? Przychodzą wiadomości, automat, jest automat, który te wiadomości odbiera. I te wiadomości mają załączniki. Co to są za załączniki? To są zeskanowane jakieś formularze, powiedzmy sobie. Nasz system bierze sobie te załączniki i wyciąga tekst z tych formularzy, tak? O C R-uje je. Mając ten, właśnie co zawierają te załączniki, będą to jakieś zgłoszenia od ubezpieczycieli, tak? Jakaś szkoda się wydarzyła, claim z angielskiego. Więc my sobie O C R-ujemy te załączniki po to, aby wydobyć z nich te dane biznesowe, które tam są istotne. Czyli prawdopodobnie numer tego claima, kto to zgłosił, jakieś nazwiska, adresy, wszystko, co jest nam, nam potrzebne. A następnie na końcu nic więcej z tym ciekawego nie zrobimy, tylko wrzucimy to do zewnętrznego systemu, który tak naprawdę zajmuje się obsługą już tego. Czyli taką pompę budujemy tutaj. Ok? Dobra. Więc jak to może wyglądać? Spróbuję to sobie zobaczyć. Um, mam tu przygotowany taki początek tego kodu. E, tak? Widać to dobrze? Wystarczająco dużo czcionka, czy powiększyć? Dobra, jest ok. Więc e, mamy tak naprawdę, gdzie, gdzie jest myszka? Mamy tak naprawdę e, wyrażenie za pomocą kodu tego procesu, który przed chwilą wam powiedziałem. Pobieramy maile. Dla każdego z tych maili e, O C R-ujemy jego za- załącznik, tak? Następnie, e, ale szybko piszę, nie?
Słuchajcie, ćwiczyłem, żebyście nie widzieli w ogóle, jak to się wpisuje. Visual już nie nadąża. E, szabla nie potrzebuje, po co miałem. Następnie kolejnym tam kroczkiem było wydoby, wydobycie tych danych biznesowych, tak? Tutaj mamy skano, skanowanie. Okay. Zeskanowaliśmy sobie, mamy nasze claimy i ostatnim krokiem jest wrzucenie tego do, do naszego jakiegoś zewnętrznego systemu. Teraz, nie wiem, tak chyba czujecie, że tak nie jest w życiu, nie? Jak macie taki ładny proces biznesowy, takie piękne wymaganie, to ten kodzik tak nie wygląda, nie? To, to, to tak jest trochę inaczej, bo tak naprawdę gdzieś tam będzie trzeba łapać jakiś wyjątek, nie? No, już, już, już coś tutaj się, się zaciemnia. Um, są ludzie, którzy nie lubią LINQ-u za bardzo, więc robią wszystko na for eachach. No okej, trochę to traci tam na, na ten, na, na czytelności. Oczywiście tam też musi być try catch w środku, no bo coś się może zepsuć. Wymagania są takie, że musimy to jakoś sprytnie obsłużyć. No, ale za chwilę przyjdzie jakiś deweloper i, i zastosuje fantastyczny taki wzorzec projektowy, rzuć wyjątek i złap go od razu. Tak, żeby tylko nie było wiadomo, o co chodzi, nie? No, no wiadomo. E, potem e, okazuje się, że ten zewnętrzny system, on tak czasem no, coś tam odrzuca, nie? I trzeba próbować trzy razy. No ale czekajcie, no ale jak spróbuję trzy razy, jeden po drugim, to jaka jest szansa, że to się uda? No mała, nie? No to co robimy? Thread sleep, nie? <laughs> No i to jest już tak bliżej takiego, wiecie, to jest legacy już, nie? Ile mi zajęło stworzenie legacy code'u? Szybciutko. Um, no, dobry w tym jestem. Um, więc tak, w sumie to jest odwrotność tego, co robiłem ostatnio, nie? Pod wieloma względami. No dobra, brakuje jed, jednego, jednego takiego elementu układanki. Słuchajcie, ta nazwa jest zła. Tu brakuje menadżera. Tak? Więc stworzyliśmy Claim Process Managera. Okay? Ja trochę tak przerysowuję, żeby was zniechęcić do takiego pisania kodu, bo oczywiście a, model aktorów jest oczywiście lepszy, nie? Jak, jakby inaczej. Um, więc um, mamy ten taki zaimplementowany sobie proces biznesowy, ale tak jak wam mówię, faktem jest, że w, w życiu on tak ładnie nie wygląda. Um, w życiu pojawiają się aspekty, które musimy też w tym kodzie obsłużyć, tak? Te O C R-owanie, można powiedzieć, że to będzie taka najbardziej e, intensywna część tego systemu, tak? Taka, taki, taki bottleneck, Pewnie na pewno. To trwa może nawet minuty, może dla dużych załączników to będzie dłużej trwało, e, jest bardzo e, zasobożerne i pewnie na pewno będziemy chcieli to, to zrównoleglić. Więcej bym powiedział, cały ten system pewnie na pewno będziemy chcieli rozłożyć w ogóle na, na osobne maszyny.
Tak? Zastanówcie się, jak to zrobić z tym kodem, który wam pokazałem na początku. To jest mega trudne, tak? Ten sposób myślenia o, o kodzie jako takim pięknym procesie biznesowym nie nadaje się do myślenia o tym, że to jest tak naprawdę o, o systemie rozproszonym, tak? O rozproszeniu tego gdzieś, gdzieś po sieci. Jeszcze tam rozrównoleglenie to by się dało łatwo zrobić, bo w tym, tej pierwszej wersji wystarczyłoby dodać S P R L, nie? I parallel linku, którego pewnie nikt nie używa, by nam załatwiło to, to, to całe, to by fajnie działało, ale rozproszenie już tego na osobne maszyny prawie wcale. Ale co jeszcze z tymi aspektami, o których wspomniałem, tak? Co z audytem? Chciałbym umieć prześledzić drogę tego mojego claima przez mój system. Jeżeli jeszcze to rozproszę, to już się w ogóle robimy z, z tego, z tego masakra. Co z obsługą błędów, które już widzieliście? Ona, ona zazwyczaj najbardziej za, zaciemnia nam proces biznesowy. To są takie rzeczy, które w tym modelu takim typowo proceduralno-obiektowym, który większość projektów używa, no po prostu psują kodzik, nie? Tu przy, przykład widzieliście. Dobra. Zostawmy sobie ten, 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 ten brzydki kodzik. Model aktorów, czyli ta druga rzecz, którą potrzebuję, żeby wam pokazać to, to, to ostateczne rozwiązanie. Mm. Więc kilka osób słyszało o, o modelu aktorów. To dobrze. <laughs> Będzie kilka mniej osób do przekonania, co to jest. Um, przede wszystkim taka mała tylko anegdotka historyczna. Model aktorów, jakbyście mieli strzelać, to jak długo istnieje? Mniej więcej. trzydzieści lat. No, blisko. osiemdziesiąty trzeci został wprowadzony. Został ten. I, i ciągle mało ludzi o nim wie. To, to jest chyba szerszy problem. Nie wiem, czy na tej dyskusji z, u Krzycha to wyszło, że chyba ludzie generalnie poza e, wątkami to nie mają modelów myślenia o, e, o współbieżności. Mamy teraz async awaity, to jest też fajny model, e, czyli promisów takich. Dobra, e, co to, co to, co to są aktorzy? Um, jak to powiedzieć, kurczę? Aktor to jest takie coś. <laughs> Co jest ważne na tym rysunku, to że to ma granicę i to bardzo wyraźną granicę. I teraz poza tą granicą jest chaos, a wewnątrz tej granicy jest porządek. To jest bardzo ważne. Chodzi o to, że poza tą granicą nie mamy żadnej gwarancji o tym, jakie wątki, jakie procesy się wykonują. Wewnątrz tej granicy mamy gwarancję, że zawsze tylko jeden wątek wykonuje tam kod. To jest bardzo istotne. Dobra? Um, taki, taki aktor przyjmuje i odbiera, odbiera i wysyła wiadomości. To jest jedyny sposób komunikacji się między aktorami. To w ogóle cały system składa się tylko z aktorów oczywiście, nie? Więc mamy różnych aktorów, oni będą się wymieniać wiadomościami. Więc taki aktor będzie miał jakąś skrzynkę odbiorczą, na którą te wiadomości będą przychodzić. Zadanie skrzynki odbiorczej jest to, żeby z tego chaosu zrobić taką nam liniową historię przy y, tych wiadomości, które do nas przyszły, tak żeby można je sekwencyjnie można było przetworzyć.
Aktor ma jakieś swoje zachowanie, tak? Czyli ten, ten scenariusz, który musi wykonać, jak przyjdzie jakiś, jakaś wiadomość. Na każdą wiadomość prawdopodobnie będzie miał inne, inny scenariusz, tak? Ja ci mówię cześć, on mówi hej. Ja ci mówię padnij, on tam coś robi, nie? Proste. I ma swój stan. I co jest tutaj istotne i w dobie programowania funkcyjnego niecodzienne, ten stan jest mutacyjny, tak? On jest zmienny. To jest mega ważne, bo y, dzięki temu, że ten wewnątrz tego aktora jest tylko jeden wątek na raz, nie musimy się bawić w żadne lokowanie, muteksy i inne dziwne konstrukty związane z takim niskopoziomowym zarządzaniem współbieżnością. Tu tego nie ma po prostu. Wewnątrz tego aktora oczywiście. No i ma tam jakieś swoje technikalia. W przypadku Akka kropka net to będą na przykład referencje na swoje dzieci, bo aktor może mieć innych aktorów, których stworzył. Na przykład. Nie będziemy w to wchodzić w szczegółach. Jest taki przykład, jak, jak to działa. Ten, nas, ta nasza skrzynka odbiorcza jest tak naprawdę takim interfejsem zewnętrznym i gdzieś tam z tego chaosu zewnętrznego świata przychodzą sobie wiadomości. Te wiadomości układają się w naszej skrzynce po kolei i po kolei każda z nich jest przetwarzana. Zachowanie jest znajdywane zachowanie, które ma obsłużyć tą wiadomość. I co takie zachowanie może zrobić? Po pierwsze i najważniejsze, może zmienić stan naszego aktora, tak? Wyobraźcie sobie, to jest po prostu klasa i tak zresztą jest klasa, która ma po prostu pola prywatne. Ten, ten nasz obsługa tego, tej wiadomości zmieni nam któryś z tych pól, może tam inkrementować licznik, dopisać jakąś historię, coś tam zrobić, skomunikować się z zewnętrznym systemem też, tak? Um, ale także może wysłać inną wiadomość. I to jest ważny punkt. W aktorach wysyłanie wiadomości jest asynchroniczne. Co to oznacza? Że ja mówię wyślij wiadomość, mówię do kogo jeszcze. Ja chcę temu aktorowi wysłać wiadomość i ja nie patrzę, czy ta wiadomość się kolejkuje, czy nie. Ona sobie po prostu tam idzie, a ja sobie idę dalej z, z, z moim zachowaniem. Czemu to jest ważne? No to klasyczny pattern proceduralnego programowania pseudoobiektowego jest taki, że ja pytam się kogoś o jakieś dane, biorę je i je przetwarzam, tak? Tutaj się tego nie da zrobić. Bo, bo ja mu, ja tak naprawdę muszę mu wysłać, wiesz co, odeślij mi proszę te dane, których ja potrzebuję, ja kończę. On kiedyś mi odeśle te dane, nie wiem kiedy, to może nastąpić kiedykolwiek. Wtedy dopiero kiedy ja dostałem tą wiadomość, mogę je przetworzyć. To jest bardzo ważne, bo to jest, zmienia sposób myślenia o komunikacji między obiektami tak naprawdę. I tak te wiadomości jedna za drugą będą przetwarzane, tak? Oczywiście wewnątrz zachowania można użyć tam task run, async await i takie inne, wtedy psujecie cały model. Tego tu nie ma. Wewnątrz aktorów nie używamy tak, takich rzeczy. Jest sposób na używanie promisów. W przypadku takich czysto um, e, asynchronicznych operacji, które na przykład, nie wiem, asynchronicznie coś czytamy z, z systemu plików, tak, to Windows tam wtedy tak naprawdę obsługuje tą asynchroniczność. To można, można tu dopisać, jakiś jest taki haczek, który pozwala to obsłużyć. Generalnie unikamy tego. Okay? Zakładamy, że tutaj zawsze jest jeden wątek. Dobra, no to co? Gadam tu o jakimś modelu aktorów. Zobaczmy, jak Akka kropka net implementuje tą, ten, ten, ten model. Więc stwórzmy sobie takiego aktora, który będzie odpowiedzialny za taki, powiedzmy, taki będzie tak, takim aktorowym interfejsem na tego naszego O C R-a. Więc pierwsze i najważniejsze, aktor jest klasą w, w, w Akka kropka net. Klasą, która dziedziczy po, po klasie bazowej z Akka kropka net, z frameworka. Tych klas tam jest kilka. Ja tu będę używać takiej klasy, która jest na, najczęściej używana, która się nazywa Receive Actor. Um, ta klasa Receive Actor nam pozwala na takie bardzo e, proste zdefiniowanie to, jaki tego mojego zachowania. Czyli wiadomo, jakie, jaka metoda zostanie odpalona na otrzymanie wiadomości. E, w tym wypadku mówię, OK, e, kiedy otrzymasz e, wiadomość scan attachment, to wykonaj tam coś, jeszcze nie wiem co. Co to jest ta wiadomość? Wiadomość to jest zwyczajna, czy, czyściutka klasa, bez żadnych dziedziczeń, bez żadnych atrybutów. E, bardzo ważne, żeby ta klasa była immutable, żeby nie była zmienialna. Okay? Tego nic wam nie sprawdzi, jak zrobicie mutacyjną, będzie wszystko działać, ale to tak zanieczyszcza trochę cały ten model. Generalnie przyjmuje się, że klasy, że te wiadomości są niezmienialne, tak? Nie da się ich po drodze wymienić. No i tak tutaj, używając tam składni C Sharpa nowego, mamy tutaj pole read-only tak naprawdę, attachment i tyle. Więc tutaj, tutaj się, się nic ciekawego nie, nie dzieje. Następnie wewnątrz tego możemy tu sobie obsługiwać, robić, co tam potrzebujemy. Ja w tym wypadku wstrzykuję tutaj faktycznie tego prawdziwego O C R-a, który nic nie ma żadnych modela, modelu aktorów i po prostu wywołuję na nim metodę scan. I on mi synchronicznie to skanuje, zajeżdża tam procesor i zwraca mi to, co zeskanował. No ale co ja mam z tym zrobić? No, taki klasyczne, klasyczne, jeśli nie wiem, co zrobić, to po prostu odsyłam to do gościa, który, się mnie, który mi to posłał. Tak, czy znowu ta klasa bazowa daje mi taką, um, taką propercję sender e, i to jest metoda tell, to jest właśnie ta asynchroniczna metoda do, e, do wyplucia z siebie tej, e, tej, tej wiadomości. Znowu to jest jakaś nowa wiadomość, attachment scanned. Dokładnie ten, ten sam wzorzec co poprzednio. Mm. Gdyby tu był jakiś kodzik za tym, to on by się wykonał też od razu, tak? Nie czekałbym, aż tamten ziomek przetworzy tą wiadomość, tak? Asynchronicznie. Dobra. No i to jest tak naprawdę tyle. Taki aktor już może działać, a żeby wam udowodnić, że może działać, to szybko tylko się przełączę na, na, na coś, co to odpali.
Tylko nie pamiętam, jak się nazywało. O, example. Mm. Dobra, żeby to nie było, że to jest jakaś ściema, że tu coś reloaduje się, to ta klasa jest dokładnie taka sama. E, tylko tam gdzieś jakieś bebechy się ten e, przetworzyły. E, I odpalę e, kawałek e, kodziku, który ustawia tego aktora. No i tutaj widzimy, że e, aktor otrzymał tą wiadomość. Co ciekawe, begin scan e, jest wcześniej, logger po prostu e, jakoś sobie musi, musi cache'ować w środku te, e, to, co loguje e, i flashuje się później. E, Jest, e, po chwili do, dostaję informację, że ok, że O C R się skończył i że w wyniku O C R-a tam, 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 tam wyszedł mi jakiś content. To jest wszystko sfejkowane oczywiście. To jest, ma tylko pokazać, że ta wiadomość tam poszła i wróciła. Co ciekawe, ciekawe jest w sumie, jak ta aplikacja działa. E, to bardzo tak tylko szybko wam pokażę, że trochę wam już ściemniłem, bo mówiłem wam, że e, zawsze się wysyła wiadomość asynchronicznie. Ok, to jest metoda tell. Jest jeszcze metoda ask, która implementuje ten wzorzec spytaj i czekaj na odpowiedź. I e, zasada jest taka, nie używaj go, chyba że na samej górze. Tak? Czyli jest miejsce, gdzie ja komponuję ten mój, ten moje, ten mój system aktorów, no to, w, to tak tutaj to jest, to jest e, aplikacja konsolowa, no ona musi się zablokować. Więc w takich sytuacjach pozwala się na używanie tego mm, metody, która czeka, no bo muszę czekać tak naprawdę, nie? Em, Więc tak naprawdę ja tutaj e, wysyłam tą wiadomość scan attachment i oczekuję, wiadom- oczekuję odpowiedzi e, attachment scanned i wyświetlam ją tak naprawdę. Bardzo proste. Ok, um, idźmy dalej. Więc y, jak tamten oryginalny problem możemy teraz przedstawić w postaci aktorów? Em, To, ta ładna klasa, ta pierwsza implementacja, za- zanim zacząłem tam wciskać e, jakiś syf, e, jaka była jej odpowiedzialność? No? Tam, tak, tylko że ona fizycznie sama nie odbierała wiadomości, ona fizycznie nie skanowała, tam nie było kodu kodu skanowa- skanującego, ona delegowała tak, tak? Czyli to jest klasa, która się nazywa orkiestrator, tak? To jest, w, to jest jedna z, em, z odpowiedzialności obiektów, która się nazywa orkiestracja. Orkiestracja jest powodem do zmiany też. Tak więc tamta klasa była fajnym, czystym takim orkiestratorem tak naprawdę, która też miała po prostu swoich, e, swoich tam e, przydupasów, którym tam kazała co, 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 coś robić. E, tu będziemy mieli podobnie, więc będziemy mieli e, aktora, który ma swoich przydupasów, e, którym będzie kazać coś robić i on będzie implementować tylko te takie, ok, tu mam wiadomość, aha, to teraz ty ją weź, a dobra, ty odpowiedziałeś, a dobra, to ty ją sobie weź, nie? I będzie tak tylko przepychał te wiadomości i to będzie nasz reżyser tego całego naszego show. Czy nazwijmy go Claims Processing e, Director. Director będzie od suflera miał podpowiadane, co ma, e, że przychodzą no, nowe wiadomości. Prompter to po angielsku sufler, jak znalazłem. Tak, czyli mamy jak, jakiegoś aktora, który monitoruje skrzynkę odbiorczą i jak coś przyjdzie, to, to daje znać, ej, reżyser, coś, coś przyszło, zrób tam coś, coś z tym. Reżyser jak otrzyma taką wiadomość, no to pośle ją do naszego tego aktora, który już przed chwilą zaimplementowaliśmy, czyli do tego skanera naszych attachmentów, czyli skanera attachmentów, pięknie to powiedziałem, do tego, co O C R-uje. No i znowu, tamto odeślę, powie, ok, ja, ja zeskanowałem ten, ten załącznik, no to teraz nasz processing director powie, dobra, to ty ziomek weź i mi wydobądź te dane biznesowe. Jak on wydobędzie to dane biznesowe, to inny ziomek będzie odpowiedzialny za to, żeby to wrzucić do tego zewnętrznego systemu i borykać się z tym, że ten zewnętrzny system jest napisany przez idiotów i czasem po prostu nie odpowiada. Na tym wszystkim będzie czuwać nasz producent. Producent to jest ziomek, który zatrudnia ich wszystkich. Nie? Czyli on będzie fizycznie tworzyć instancje tych aktorów. To on będzie mówić, a dobra, tu jest Claims Director, jest tych czterech innych aktorów i Claims Director, wiesz co, tu masz tych twoich aktorów, baw się z nimi. Nie? Zróbcie tam coś z tego w miarę sensownego. Z tym, że oczywiście tutaj jest takie nazewnictwo w, w, jakby w tym modelu aktorów używane, że to jest supervisor, tak? Na, na, nadzorca. Więc będziemy mieli takiego supervisora. Ok, no to dobra, spróbujmy, ile mam jeszcze? Cztery minuty, <laughs> damy radę. E, dobra, e, no to jedziemy. Narzucimy trochę tempa, bo tak naprawdę tu będzie bardzo dużo powtarzalnego kodu. E, jeżeli oczywiście mi się odpali. Aha, przepraszam. Uuu. Wrócę, gdzie skończyłem tylko. Dobra, e, skończyliśmy w tym miejscu, idziemy sobie dalej. E, więc stworzymy sobie tego mojego orkiestratora, tego mojego reżysera. E, no i on e, będzie dostawać, jeszcze nie wiemy skąd, ale na pewno będzie dostawać wiadomo, wiadomo, tę wiadomość, informację, że przyszła wiadomość mailowa. Kiedy on ją otrzyma, to on sobie do, do attachment, do tego skanera tych załączników, dla każdego załącznika, który przyszedł, będzie wysyłać wiadomość scan attachment. Proste. No i scan attachment będzie mu odsyłać attachment scanned. No to w takim razie ja powiem kolejnemu gra, graczowi na scenie, że okej, to wiesz co, ja mam tę tą zawartość, to teraz ty ziomek weź i mi wydobądź te, te dane biznesowe. Ten, ten ziomek, ten, ten wydobywacz tych danych biznesowych e, robi bardzo podobną rzecz, którą robił ten mój e, skaner załączników, e, czyli, e, czyli e, skanuje i odpowiada, jeżeli się udało. To można potencjalnie coś zrobić, jak się nie uda, odsyłać coś innego. E, następnie, jeżeli wykryjemy te nasze dane biznesowe, no to wrzucimy to do zewnętrznego systemu i znowu, e, znowu tu jest bardzo, tu jest banalnie, nie? Tu nawet nie musimy nic odpowiadać, bo on po prostu teraz ma się, on się ma, ma zająć tym, żeby to tam trafiło. To jest jego tutaj odpowiedzialność. Mamy to rozbite na osobne klasy. E, czy coś jeszcze potrzebujemy? To chyba wszystko, nie?
Przejdźmy sobie kawałek dalej. Trzeba jeszcze dodać takiego trochę kodu, który e, sprawi, że ten, ten sufler mi będzie podpowiadać te maile. A konkretnie ja przy, e, przy rozpoczynaniu mojej pracy, ten mój reżyser powie: dobra, ja, sufler, wiesz co, ja jestem twoim reżyserem, jak dostaniesz jakąś wiadomość, to poślij mi ją. Czyli taki e, wzorzec obserwatora tutaj, który zaimplementowaliśmy. No dobra, to już chyba powinno działać. Spróbujmy sobie to odpalić. Um, hmm. Muszę wykasować, dobra. Um, powinno działać. Teraz um, to jest tak zaimplementowane, że jest jakiś fejkowy um, um, generator maili tak naprawdę przychodzących do, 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 do systemu. E, I możemy sobie zobaczyć, jak te wiadomości przepływają między tymi aktorami. E, Dostaliśmy nową wiadomość. E, Ten nasz skaner, skaner załączników dostał informację, dobra, to zeskanuj mi, mi załącznik. Ten zaczął skanować. Tak? Od, z powrotem mój orkiestrator otrzymał, e, ok, udało mi się, że udało się zeskanować. Orkiestrator posłał do skanera tych danych biznesowych informację, dobra, to zeskanuj, zobacz, czy tam jest claim. Znowu orkiestrator dostał informację, ok, ja wykryłem claima. No i to, to orkiestrator stwierdził, dobra, to, to wyślij go tam gdzieś. Ciekawe rzeczy się będą dziać, kiedy nasz generator maili wygeneruje dużo rzeczy naraz. W tym wypadku mamy wszystkich aktorów po jednym, więc one po prostu będą czekać i tak naprawdę ten, ten nasz skaner attachmentów, tak skaner załączników będzie najwolniejszą częścią, on jest tym bottleneckiem, tak jak mówiłem, więc tak naprawdę to będzie się zapychać przy nim. I to wszystko po kolei będzie po jednym przetwarzane przez ten nasz system. To już szybko na koniec, w takim razie, ja wam pokażę tylko taki trik, co, co nam tak naprawdę to dało. Um, tak szybko podsumowując, a zresztą jest teraz przerwa kawowa, chwilę jeszcze poczekacie, nie? <laughs> um, dało nam to, że e, mamy, po pierwsze, siłą rzeczy wyszedł nam taki dość czysty design tutaj, bo każda z tych klas ma dokładnie jedną odpowiedzialność. To jest bardzo fajne. Zresztą, jak gdzieś tam poczytacie jakieś, um, jakieś materiały marketingowe generalnie o modelu aktorów, o Akce szczególnie, to gdzieś tam zobaczycie takie hasło Object Oriented Programming Done Right. Bo to trochę wymusza myślenie o, o, projekt, o obiektach, e, tak, aktorach e, w taki sposób, w jaki sobie to tam twórcy pro, projektowania obiektowego wyobrażali te kilka dekad temu. Okay? Więc e, oczywiście tu dalej da się wrzucić syf, tak? To, to, to nie powstrzyma nikogo, osoby chętne przed tym, żeby to usyfić e, przed tym, natomiast generalnie e, pomaga w tym. Na, na pewno pomaga, żeby to zrobić dobrze.
Druga sprawa, mamy teraz oddzielone te nasze, te nasze mm, odpowiedzialności. Nie tylko na, na etapie tego, co która klasa robi, ale też na etapie takim, że gdybym teraz chciał to zrównoleglić, to zmianą w konfiguracji jestem w stanie powiedzieć, wiesz co, tak naprawdę Claim Director, ty dostajesz tam informację o tym, że tu jest ten skaner, ale ja ci nie dam tego skanera, ja ci dam taki proxy, za którym będą, będzie stało N skanerów. I to jest naprawdę silne, bo w tym momencie mam um, oddzieloną odpowiedzialność dy- dystrybucji tych moich skanerów od, od tego, od gadania z nimi, tak? I mam to wszystko out of the box już. Czemu? No bo tu lecą wiadomości, to jest bardzo proste. Druga sprawa, gdybym teraz chciał wprowadzić jakąś fajną obsługę błędów, próbowanie jeszcze raz restartowania tych moich, e, tych moich aktorów, to tym się zajmie ten mój e, reżyser, tak? E, ten, ten producent, ten supervisor. Gościu, który ich stworzył, będzie odpowiedzialny za obsługę ich błędów. Tak, czyli znowu mamy wyraźne miejsce, gdzie to jest zrobione. Nie już w moim orkiestratorze, który zajmuje się orkiestracją, jak nazwa wskazuje, tylko poziom wyżej. Tak, mamy to oddzielone. Żeby wam tylko udowodnić, że to faktycznie działa, już tylko lekko przy, przy, przedłużając to, to mogę sobie znaleźć tego supervisora. A tutaj jest tylko delikatna zmiana w kodzie wymagana. W Akka kropka net to jest trochę zepsute, bo w, w oryginalnej Acce, która jest w Scali i tak samo w Javowej Acce, tego nie musiałbym robić, tylko zmiana w konfiguracji wystarczyła. Tutaj niestety muszę dodać linijkę kodu. I teraz, jeżeli odpalę ten, ten mój, to moje demo jeszcze raz, to i poczekamy chwilę, aż pogenerują się maile, to zobaczę, że przede wszystkim tutaj się teraz mi tak wyświetliło, że B received, ale za chwilę się tutaj, o, ta, na, te skanowanie teraz się zrównolegliło już. Cała reszta nie, tylko skanowanie zrównolegliłem teraz. Powiedziałem, e, skaner, tak naprawdę tam jest pięć skanerów teraz i one będą mi na, na thread pooli reagować na przychodzące wiadomości, e, ale wewnątrz każdego z nich będzie zachowana ta reguła, że jest na jednym wątku. Tak więc działa, widać zresztą, że działa to, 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 to sporo, sporo szybciej. Um, dobra, czyli już tak szybko podsumowując, um, jeżeli chcielibyście się e, z tym zapoznać trochę lepiej, pomyśleć, jak w waszym projekcie można by użyć modelu aktorów, to po pierwsze Akka kropka net to jest pierwszy link z góry. Um, oryginalna Akka, która jest implementowana w Scali, Akka kropka net jest tylko portem e, i w, w Javie jest znowu port z tej Scali. Um, to ich strona to jest ten Let It Crash, ciekawa domena. Jest fajny kurs na Pluralsightie, jeżeli macie okazję, to możecie sobie, to możecie sobie wykupić subskrypcję, ono dużo nie kosztuje i jest dużo fajnych kursów, w tym właśnie o, o, o Acce. Jeżeli kogoś by to naprawdę interesowało, chciałby na przykład, żeby tak spojrzeć, jak to u niego w projekcie można zastosować, to tam na markecie wrzuciłem ogłoszenia, możecie mnie tam też znaleźć albo po prostu do mnie na, na, napisać maila.